Z Ewangelii według świętego Łukasza. Potem wyszedł i udał się według zwyczaju na Górę Oliwną. Towarzyszyli mu także uczniowie. Gdy przyszedł na miejsce, rzekł do nich: módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. A sam oddalił się od nich na odległość około rzutu kamieniem. Padł na kolana i modlił się tymi słowami: Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Wszakże nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i pokrzepiał go. Pogrążony w udręce jeszcze usilniej się modlił, a jego pot był jak gęste krople krwi, sączące się na ziemię. Gdy wstał od modlitwy i przyszedł do uczniów, zastał ich śpiących ze smutku. Rzekł do nich: czemu śpicie? Wstańcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Bardzo ważne jest, żebyśmy, kochani, dzisiaj skupili się na krzyżu. Tak często ja powtarzam, też słyszycie to w ogóle, że mówi się, że krzyż jest błogosławieństwem. I to dzisiaj może trochę absurdalnie brzmieć, że cierpienie, że trud, że to, co niezrozumiałe, to, co nas otacza, może być błogosławieństwem. Gdybyśmy przyjrzeli się jednak krzyżowi i temu błogosławieństwu, dlaczego tak jest? Kiedy kapłan nas błogosławi, czyni znak krzyża. My, przyjmując to błogosławieństwo, czynimy znak krzyża. Czyli przyjmując błogosławieństwo, przyjmujemy krzyż. Kiedy błogosławimy swoje dzieci, to czynimy im znak krzyża na czole. Czyli tym znakiem siebie błogosławimy, udzielając go sobie nawzajem, znak krzyża. Tak samo kiedy kapłan odpuszcza grzechy, czyni znak krzyża. Kiedy uświęca zwykłą wodę, czyniąc ją wodą święconą, czyni znak krzyża. Znak krzyża, kochani, odpędza zło, wyzwala nas od zła i też nas uświęca. Stąd możemy jasno i śmiało powiedzieć, że krzyż nas uwalnia od zła, krzyż czyni nasze życie świętym, czyni nas świętymi, czyli jest prawdziwie błogosławieństwem dla nas krzyż. On przemienia nasze życie. Tą Ewangelię, którą odczytałem, o modlitwie Jezusa w Ogrójcu, jakie to jest ważne, żeby sobie uświadomić, że Jezus poszedł tam z uczniami do tego ogrodu. Ale jeżeli rozchodzi się o przyjęcie krzyża, musiał to zrobić na osobności z Bogiem, sam na sam.
Żeby przyjąć wolę Bożą i ją zrozumieć, trzeba spotkać się z Bogiem sam na sam. Są ludzie, którzy w tym krzyżu nam pomagają, wspierają nas modlitwą, wspierają nas dobrym słowem. Tak, to jest oczywiste. Ale żeby przyjąć krzyż i go zrozumieć, trzeba spotkać się z Bogiem sam na sam. I te okoliczności, które towarzyszą dzisiaj nam, wszystkim ludziom, którzy jesteśmy w domach, którzy zastanawiamy się nad swoim życiem, którzy przyglądamy się światu, jak funkcjonuje, to zobaczcie, to jest prawdziwie ogród oliwny. Jesteśmy tam bardzo często przerażeni, wystraszeni. Mówi nauka, że możliwym jest to, żeby tak się bać, aby pocić się krwią. Jezus tak się bał w ogrodzie oliwnym. Jego ludzka natura odczuwała lęk, trwogę. On się śmiertelnie bał, ale przyjął wolę Bożą. Będąc Bogiem sam na sam, zgodził się na nią. Przyjął ją z miłości do nas. Kiedy my doświadczamy w swoich czterech ścianach ogrodu oliwnego, lęku, strachu, paraliżu, śmiertelnego paraliżu, kiedy przyglądamy się światu, co się dzieje, patrzymy na Włochy, patrzymy na różne sytuacje związane z naszym krajem, z naszą ojczyzną. To jest strach, lęk i paraliż. I z tym, kochani, trzeba spotkać się z Bogiem sam na sam, aby w końcu sobie uświadomić, że ten krzyż w naszym życiu ma nas do czegoś doprowadzić. On nie ma nas zabić, zniszczyć, tylko ma nas wyzwolić od zła i przemienić nasze życie, uświęcając je. To jest bardzo trudne, bo w tym, co przeżywamy dziś, w całym trudzie, lęku, strachu, trzeba zostać z Bogiem, sam na sam. Bardzo często jest tak, że dla dziecka istnienie świętego Mikołaja wyznacza prezent, który się pojawia. I dziecko nie będzie pytało, czy Mikołaj jest, czy go nie ma. Jeżeli jest prezent, to oznacza, że Mikołaj istnieje. I nawet jeżeli człowiek jest starszy i sobie uświadamia, że Mikołaj to bujda, to jak jest prezent, to mówi się, że święty Mikołaj przyszedł. Bardzo często patrzymy tak na Boga. Kiedy wysłuchuje naszych modlitw, to jest wyznacznik, że jest. Jeżeli pojawił się ten prezent od Boga, czyli wysłuchana modlitwa, oznacza, że jest. A przecież, kochani, doskonale wiemy, że Bóg jest. Wiemy doskonale, że jest i nawet jeżeli dzisiaj się modlę o zdrowie dla swojej rodziny, o ustanie epidemii, a nie widzę skutków modlitwy, to nie oznacza, że go nie ma. Oznacza, że Bóg odpowie we właściwym czasie, we właściwy sposób. Dzisiaj trzeba trochę odwrotnie. Spójrzmy na krzyż. Krzyż to prawda. Krzyż to miejsce, gdzie Bóg wygrał.
I krzyż jest zbawiennym znakiem dla nas. Jeżeli spojrzę na krzyż poprzez prawdę, to znaczy moja wina, najpierw zgrzeszyłem i później przyznam się do tej winy wobec Boga, przeproszę Go, to mogę wtedy z Bogiem rozmawiać i Go prosić. Często sobie mówimy, że jak może człowiek z człowiekiem rozmawiać, nie rozprawiając o tym, co było wcześniej trudnego. Jak my możemy ze sobą rozmawiać, kiedy nie padło słowo przepraszam i kiedy powinno ono paść? Kiedy ktoś mi sprawił przykrość, a na drugi dzień przychodzi i rozmawia ze mną jak gdyby nigdy nic. Kto z nas ma ochotę rozmawiać? Kto z nas ma ochotę w ogóle się spotykać z takim człowiekiem? Jeżeli wobec Boga zawiniliśmy i nie było słowa przepraszam z naszej strony, to kiedy przychodzimy do Niego, to On podobnie się czuje jak my. On nie ma ochoty na rozmowę, nie ma ochoty na spotkania, bo nie ma prawdy. Bóg daje nam dzisiaj prawdę w znaku krzyża, żebyśmy to błogosławieństwo przyjęli, aby ono nas przemieniło, uchroniło od zła i uświęciło nasze życie. Byśmy w tym wszystkim naprawdę, kochani, przemienili nasze serca i z ogrodu oliwnego wyszli przemienieni. Bóg pośle swojego anioła, aby nas pocieszył. Pośle ludzi, żeby byli z nami i nas wspierali. Ale ważne jest w tym wszystkim to, żebyśmy my się zmienili. Bóg pragnie naszego nawrócenia, pragnie naszego zbawienia. Jeżeli krzyż ma dzisiaj taką, a nie inną formę, taki, a nie inny wygląd, to nie dlatego, żeby nas naprawdę zniszczyć i nie dlatego, żeby zrobić nam krzywdę, tylko dlatego, żeby nas ratować. Niech zatem Bóg, Jego błogosławieństwo w znaku krzyża będzie obecne w naszym życiu. Przyjmijmy to błogosławieństwo, przyjmując krzyż. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.